Co by było, gdybyś dowiedział się, że właśnie teraz w twojej własnej kuchni kryje się niezwykle niebezpieczna trucizna? Widzisz ją codziennie. Ufasz jej i bardzo prawdopodobne, że zjadłeś ją dziś rano na śniadanie. Te tak znajome rzeczy nie są tak niewinne, jak się wydają. Nie zabijają cię od razu. Są bardziej okrutne. Kropla po kropli, dzień po dniu. Cichutko niszczą, rdzewieją i unicestwiają najcenniejszy i najbardziej skomplikowany organ w twoim ciele – mózg. Cześć, jestem doktor Zofia Seniorzy. Pracuję jako neurolog i wiesz co? To, co najbardziej boli moje serce, to nie są nieuleczalne choroby. Najgorsze jest patrzeć, jak wspaniali ludzie, ludzie pełni wspomnień, inteligencji i jasnego umysłu, powoli zanikają tylko przez szkody, którym można było całkowicie zapobiec. Przychodzą do mnie, gdy jest już za późno, kiedy mgła całkowicie okryła ich umysł. Dzisiaj postanowiłam przerwać tę ciszę, ale nie będę z tobą rozmawiać trudnymi terminami medycznymi. Chcę usiąść tutaj przed tobą jak przyjaciółka i opowiedzieć ci najczystszą prawdę. Pokażę ci dokładnie, jaka jest najgorsza trucizna, która zatruwa twoje neurony, a ty o tym nie wiesz. Zostań ze mną. Dlaczego? Rozpoznanie jej teraz to nie tylko wiedza. To jedyna tarcza, która może uratować twoją pamięć i twoją tożsamość, zanim drzwi czasu się zamkną. Dziękuję, że dajesz mi te kilka minut dla twojego zdrowia. Zaczynamy teraz. Drogi przyjacielu, nasz mózg jest cichym bohaterem w pełnym tego słowa znaczeniu. Wyobraź go sobie jak utalentowanego dyrygenta orkiestry, który koordynuje każde bicie serca, każdą myśl i przechowuje całe życie wspomnień. Ale pracuje w całkowitej ciszy i to właśnie jest obusieczny miecz. Kiedy serce jest zmęczone, boli. Kiedy żołądek jest słaby, piecze. Ale kiedy mózg zaczyna się psuć, nie daje nam żadnego znaku. Neurodegeneracja jest jak skryty złodziej w nocy. Nie atakuje z przodu. Kradnie twoją jasność umysłu po trochu przez wiele lat. Kiedy zaczynasz zauważać, że więcej zapominasz, że trudno ci znaleźć słowa, że czujesz się zdezorientowany, zazwyczaj szkoda jest już głęboka i czasami nie można jej cofnąć. W mojej przychodni widziałam strach w oczach tylu pacjentów, gdy otrzymują diagnozę demencji. Najbardziej bolesne pytanie, które zawsze mi zadają, to: pani doktor, dlaczego nie zauważyłem wcześniej? Odpowiedź tkwi w cichych truciznach, z którymi żyjemy każdego dnia, nie wiedząc o tym. Dzisiaj jestem tutaj, żeby to zmienić. Chcę oddać ci kontrolę.
Odkryjmy razem listę najniebezpieczniejszych wrogów, od najbardziej powszechnych po najbardziej niszczycielskie. Chodź ze mną, bo to, co zaraz odkryjesz, to nie tylko informacja, to mapa, która ochroni Twoją godność i Twoją pamięć w nadchodzących latach. Zanim przejdziemy do tej listy, musimy zrozumieć coś bardzo ważnego. Ponieważ wraz z wiekiem stajemy się bardziej podatni na te trucizny. Wiek po prostu zmienia zasady gry. Tak jak włosy stają się siwe, a wzrok słabnie, mózg też się starzeje z latami. Wyobraź go sobie jak silnik klasycznego samochodu, który wiernie działał przez sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat. Nadal działa, nadal jest cenny, ale nie może już znosić złej jakości paliwa jak wtedy, gdy mieliśmy dwadzieścia lat. Problem jest taki. Często napełniamy ten cenny silnik truciznami, nie zdając sobie z tego sprawy, zmuszając go do wspinania się na stromą górę każdego dnia. Te szkody nie dzieją się z dnia na dzień. To nagromadzenie tysięcy mikrouszkodzeń przez dziesięciolecia. I to ciche zużycie jest bezpośrednią drogą do cieni zwanych chorobą Alzheimera lub demencją. Poza tym w tym wieku zazwyczaj stajemy przed trzema większymi wrogami: nadciśnieniem, cukrzycą i cholesterolem. Nazywam je trzema młotami, które ciągle uderzają w delikatną sieć naczyniową mózgu. Wszystko, co daje im większą siłę, jest bezpośrednim atakiem na twój umysł. Aby pomóc ci się bronić, przygotowałam listę czterech najbardziej niebezpiecznych niszczycieli. Zaczniemy od czegoś dziwnego, czegoś, co nie jest jedzeniem ani piciem, i dojdziemy do numeru jeden, prawdziwego wilka w owczej skórze. Najbardziej powszechnego, najbardziej uzależniającego i najbardziej niszczycielskiego. Zaczynamy teraz. Trucizna numer cztery. Siedzący tryb życia. Czwarty wróg z tej listy jest mistrzem kamuflażu. Nie jest na twoim talerzu, nie chowa się w twojej szklance. To nie jest coś, co spożywasz, ale coś, czego nie robisz. Mówię o braku ruchu. Może się zastanawiasz, pani doktor, jeśli tylko siedzę, co to ma wspólnego z moim mózgiem? Odpowiedź brzmi: wszystko. Wyobraź sobie swój mózg jak ogromny wiszący ogród, chociaż stanowi tylko dwa procent twojej wagi ciała, zużywa aż dwadzieścia procent tlenu i energii, którą produkujesz. Aby ten ogród pozostał zielony i żywy, potrzebuje stałego i mocnego systemu nawadniania. Twoje naczynia krwionośne są tą rzeką życia. Kiedy chodzisz, kiedy się ruszasz, serce bije mocno i wypycha potok płynnej krwi bogatej w tlen.
Ta czysta rzeka unosi odpady i odżywia każdą komórkę nerwową. Ale gdy siedzisz godzinami na kanapie, ta rzeka zaczyna zwalniać, zwalniać, aż stanie się stojącą kałużą. A wiesz, co dzieje się w kałuży? Muł się gromadzi, tlen znika i środowisko staje się toksyczne. To jest moment, kiedy otwierają się drzwi dla najgorszych wrogów, otyłości, nadciśnienia i cukrzycy. Ale najbardziej bolesna strata następuje z niezwykłym związkiem zwanym B D N F. Nazywam go eliksirem mózgu. Działa jak doskonały nawóz, który pomaga rodzić się nowym neuronom, wzmacnia połączenia nerwowe i chroni Twoją pamięć. Każdy krok, który stawiasz, uwalnia dawkę tego eliksiru. Z drugiej strony, brak ruchu zamyka zawór uwalniający B D N F. Rezultat to mózg, który zaczyna więdnąć i ryzyko choroby Alzheimera, które wzrasta aż o pięćdziesiąt procent. Więc jakie jest rozwiązanie? Nie bój się. Nie musisz jutro zostać olimpijskim sportowcem. Rozwiązanie jest w Twoim zasięgu. Przerwij bezruch. Jeśli musisz długo siedzieć, ustaw alarm co godzinę. Wystarczy wstać, rozciągnąć się i nalać sobie szklankę wody. Ten mały gest wystarczy, aby reaktywować przepływ krwi do mózgu. Potem zaproś swoje nogi na spacer. Nie musisz biegać maratonu. Zacznij od dziesięciu minut spaceru po swojej okolicy. W następnym tygodniu zwiększ do piętnastu. Sekret tkwi w stałości, nie w intensywności. Chodzenie jest najlepszym naturalnym lekarstwem. Kontroluje glukozę, zmniejsza stres i wypełnia umysł tlenem. Nawet jeśli trudno ci się ruszać, możesz ćwiczyć z krzesła, podnosić ramiona, kręcić kostkami, zginać i prostować kolana. Zapamiętaj to zdanie. Każdy ruch jest lepszy niż pozostanie w bezruchu. Każdy krok, który stawiasz, jest strumieniem świeżej wody, która nawadnia twój mentalny ogród. Wstań i pozwól, aby rzeka życia płynęła dalej. Trucizna numer trzy. Alkohol. Mój przyjacielu, trzecia trucizna z tej listy jest jedną z najbardziej niebezpiecznych w sztuce kamuflażu. Jest obecna na wszystkich uroczystościach. Lśni elegancko w kryształowych kieliszkach i jest przyjmowana z promiennymi uśmiechami. Mówię o alkoholu. Miliony ludzi ciągle powtarzają sobie zdanie jak kołysankę. Kieliszek czerwonego wina jest dobry dla serca. Ale dzisiaj chcę, żebyś spojrzał na to z innej perspektywy, bardziej realnej i naukowej. I muszę to powiedzieć jasno, to słodkie oszustwo.
Prawda jest taka, że alkohol jest bezpośrednią neurotoksyną. Kiedy go pijesz, nie tylko wchodzi do żołądka, przekracza najbardziej chronioną barierę ciała, barierę krew-mózg, tak łatwo, jakby jej nie było. A kiedy już wejdzie, zaczyna się zniszczenie. Po pierwsze, dosłownie kurczy twój mózg. Alkohol zabija neurony szybciej, niż twoje ciało może je regenerować. Po drugie, atakuje bezpośrednio hipokamp, skarbiec, w którym przechowujesz wszystkie swoje najcenniejsze wspomnienia. Po trzecie, i najbardziej okrutnie, gasi ogień, który produkuje B D N F, mózgowy nawóz, o którym mówiłam wcześniej. Każdy kieliszek, który bierzesz, aby się zrelaksować, w rzeczywistości rozpala pożar zapalny, który rozprzestrzenia się po całym mózgu. Badania są jasne. Nawet picie umiarkowanej, ale częstej ilości znacząco przyspiesza drogę do demencji. Więc jakie jest rozwiązanie? Zacznij od szczerego pytania. Czy naprawdę potrzebuję tej trucizny, aby czuć się szczęśliwy lub zrelaksowany? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to jest sygnał ostrzegawczy. Szukaj spokoju w medytacji, w spacerach lub w zdrowych hobby. Jeśli mimo wszystko chcesz pić, spraw, aby alkohol był rzadkim gościem. Nie wpuszczaj go codziennie ani co tydzień. Zarezerwuj go tylko na naprawdę wyjątkowe okazje i w małych ilościach. Moja złota zasada brzmi: nie istnieje absolutnie bezpieczna dawka dla starzejącego się mózgu. Każda kropla ma swoją cenę. Jeśli możesz żyć bez alkoholu, twój mózg będzie ci dziękował każdego ranka najwspanialszą jasnością umysłu. Trucizna numer dwa. Brak snu. Teraz przejdźmy do drugiej trucizny. To być może najbardziej niedoceniany, ale też najbardziej okrutny wróg dla naszego mózgu. Pozbawienie snu. W przychodni słyszę, jak wielu pacjentów mówi z dumą: Pani doktor, ja potrzebuję tylko spać pięć lub sześć godzin. Czuję się dobrze. Mój przyjacielu, to jest niebezpieczne nieporozumienie. Czucie się dobrze nie oznacza, że twój mózg jest bezpieczny. Wyobraź sobie swój mózg jak tętniące życiem miasto. Cały dzień pracuje bez odpoczynku, aby kierować każdą myślą i każdym ruchem. Ten ciągły wysiłek produkuje ogromną ilość odpadów metabolicznych, toksyn, które gromadzą się między szczelinami komórek nerwowych. Więc kiedy to miasto się czyści? Tylko kiedy śpisz. Kiedy wchodzisz w głęboki sen, aktywuje się niezwykły system czyszczenia zwany systemem limfatycznym. Przestrzenie mózgu rozszerzają się i płyn mózgowo-rdzeniowy płynie jak wartka rzeka, unosząc wszystkie śmieci.
Wśród tych odpadów są dwaj szczególnie niebezpieczni wrogowie. Beta-amyloid i białko tau. To są płytki, które powodują chorobę Alzheimera. Jeśli skracasz swoje godziny snu, zespół sprzątający nie może dokończyć swojej pracy. Odpady gromadzą się dzień po dniu, rok po roku. Krystalizują się w toksyny, które po cichu duszą neurony i otwierają szeroko drzwi do demencji. Poza tym sen jest momentem, kiedy mózg buduje dom pamięci. Jeśli nie śpisz wystarczająco, cenne wspomnienia z dzisiaj nigdy nie zostaną trwale zapisane jutro. Więc jakie jest rozwiązanie? Proszę cię, zamień sen w święty rytuał. Spanie nie jest luksusem ani stratą czasu. To podstawa życia, tak samo istotna jak oddychanie. Chcę, żebyś wykonał następujące rzeczy. Po pierwsze, ilość od siedmiu do dziewięciu godzin każdej nocy. Nie możesz nadrobić utraconego snu w weekend, ponieważ szkoda z wczoraj już się stała. Po drugie, regularność. Kładź się spać i budź się o tej samej godzinie, nawet w dni wolne. Twój mózg uwielbia spójność rytmu dobowego. Po trzecie, S T W O S K R Z Sanktuarium. Zamień swoją sypialnię w spokojną jaskinię, ciemną, chłodną i cichą. Po czwarte, ogranicz elektronikę. Wyłącz wszystkie ekrany przynajmniej godzinę przed snem. Nie pozwól, aby niebieskie światło ukradło twój hormon snu. Po piąte, uważaj na to, co spożywasz. Unikaj kofeiny po czternastej. I pamiętaj, alkohol może pomóc ci szybko zasnąć, ale niszczy jakość głębokiego snu. Na koniec, jeśli głośno chrapiesz lub zawsze jesteś zmęczony, skonsultuj się z lekarzem. Bezdech senny to sytuacja, w której twój mózg jest duszony brakiem tlenu setki razy każdej nocy. Daj mózgowi odpoczynek, na który zasługuje, bo kiedy śpisz, wtedy twój umysł się odradza. Przebyliśmy ważną drogę, identyfikując wrogów mózgu, brak ruchu, alkohol i brak snu. Wszyscy oni są przerażający. Ale teraz chcę, żebyś wziął głęboki oddech i słuchał uważnie. Bo wróg, o którym zaraz ci powiem, jest prawdziwą trucizną numer jeden. Jest niekwestionowanym mistrzem cichego zniszczenia. Jest najbardziej uzależniający. Jest obecny w każdym zakątku twojej kuchni i najbardziej bolesne jest to, że jest odpowiedzialny za najbardziej niszczycielskie szkody w twojej pamięci.
Mówię o nierozłącznej parze, cukrze i rafinowanej mące. Tak, ten biały słodki proszek, ciasteczko, napój gazowany, kromki białego chleba i talerz makaronu, który jesz codziennie. W mojej pracy mogę Ci zapewnić, że ta para jest przyczyną, dla której demencja stała się cichą epidemią we współczesnym społeczeństwie. Dlaczego jestem tak kategoryczna? Bo cukier i rafinowana mąka nie atakują cię jednym ciosem. Rozpoczynają totalną ofensywę z pięciu front przeciwko twojemu mózgowi. Pierwszy atak – głód mózgowy. Kiedy jesz cukier, generujesz masywną falę glukozy we krwi. Jeśli to się powtarza każdego dnia, twoje ciało staje się odporne na insulinę. I tragiczne jest to, że twój mózg też. Neurony stają się nieczułe, zamykają swoje drzwi i odrzucają energię. Chociaż twoja krew jest zalana cukrem, twój mózg umiera z głodu. Dlatego naukowcy nazywają chorobę Alzheimera cukrzycą typu trzeciego. Ci, którzy mają cukrzycę, mają podwójne ryzyko demencji. Drugi atak – ogień zapalny. Cukier jest paliwem dla zapalenia. Każda łyżeczka, którą spożywasz, jest jak po przewlekłego płomienia w mózgu. Ten ogień pali neurony i zrywa nitki, które je łączą. Jest jednym z głównych motorów przyspieszonego starzenia się mózgu. Trzeci atak – odcięcie dostawy życia. Cukier niszczy wewnętrzną warstwę naczyń krwionośnych, powoduje miażdżycę i nadciśnienie. Kiedy autostrady, które prowadzą krew do mózgu, zwężają się lub blokują, neurony umierają, zaduszone brakiem tlenu. Rezultatem jest demencja naczyniowa, powolna śmierć umysłu. Czwarty atak – karmelizacja mózgu. To jest przerażający, ale prawdziwy obraz. Kiedy jest nadmiar cukru we krwi, przywiera on mocno do białek mózgu, tworząc proces zwany glikacją. Wyobraź sobie, że topiasz cukier na gorącej patelni, staje się lepki i twardy. To samo dzieje się w twojej głowie. Białka się karmelizują, deformują i tworzą płytki beta-amiloidu, charakterystyczny znak choroby Alzheimera. I ostatni atak – zniszczenie regeneracji. Cukier unicestwia B D N F, cudowny nawóz, który pomaga mózgowi naprawiać się i generować nowe komórki. Bez B D N F mózg traci zdolność uczenia się i tworzenia nowych wspomnień. Mój przyjacielu, za każdym razem, gdy odmawiasz ciasteczka, nie jesteś na diecie, aby utrzymać figurę.
Chronisz swoją własną tożsamość i swoje wspomnienia przed tymi pięcioma niszczycielskimi atakami. Wiem, że ten obraz mógł cię zaniepokoić. To totalny i brutalny atak, ale mam dla ciebie cudowną wiadomość. Twój mózg ma niezwykłą zdolność regeneracji. Jest jak żyzna ziemia, która tylko czeka, aż przestaniesz ją polewać toksynami, aby znowu rozkwitnąć. Rozwiązanie jest w twoich rękach. Odzyskajmy kontrolę za pomocą pięciu strategicznych kroków. Krok pierwszy. Dobrze badaj jedzenie przed jedzeniem. Cukier jest mistrzem oszustwa. Kryje się pod nazwami, które brzmią naukowo, jak fruktoza, dekstroza, maltoza lub syrop kukurydziany. Kiedy bierzesz paczkę jedzenia, czytaj etykietę. Nie pozwól, aby te eleganckie nazwy cię oszukały. Krok drugi. Ogranicz toksyczne napoje. Napoje gazowane i soki w kartonach to nie woda, to czysty płynny cukier. Jedna puszka zawiera aż dziesięć łyżeczek cukru, wchodzących prosto do twojej krwi jak zastrzyk. Zamień je na wodę, wodę ze świeżą cytryną lub herbatę ziołową. To jeden z najpotężniejszych aktów ratunkowych, które możesz zrobić dzisiaj. Krok trzeci. Uważaj na pułapkę produktów niskokalorycznych. Nie ufaj przemysłowym produktom odtłuszczonym. Kiedy usuwają tłuszcz, często wypełniają jedzenie cukrem, aby zrekompensować smak. Wybieraj autentyczne. Naturalny jogurt grecki z kilkoma świeżymi jagodami. To jest prawdziwe odżywianie. Krok czwarty. Używaj zdrowych tłuszczy. Czy wiesz, że twój mózg składa się w sześćdziesięciu procentach z tłuszczu? Pragnie go, ale musi to być tłuszcz dobrej jakości. Bądź hojny z oliwą z oliwek, awokado, orzechami i tłustymi rybami. To miękka zbroja, która chroni każdą komórkę nerwową. Krok piąty. Wybieraj dobre jedzenie dla ciała. Priorytetem są prawdziwe jedzenie. Te, które rosną z ziemi lub pływają w wodzie, nie te, które wychodzą z fabryki. Kiedy twój talerz jest pełen warzyw, świeżej ryby, czystego mięsa i żywych owoców, cukier i rafinowana mąka po prostu nie będą miały miejsca. Zerwanie łańcuchów cukru to nie pokuta, to najodważniejszy akt obrony dla twojego umysłu. Przebyliśmy dziś długą drogę razem.
Zdemaskowaliśmy czterech cichych wrogów. Od braku ruchu, który wysusza przepływ B D N F. Rozpoznaliśmy alkohol, neurotoksynę, która kurczy mózg. Widzieliśmy niszczycielską cenę braku snu, kiedy nocny system czyszczenia zapada się. I wreszcie zmierzyliśmy się z najbardziej brutalnym, cukrem i rafinowaną mąką, parą, która rozpoczyna totalną ofensywę przeciwko każdemu neuronowi. Wiem, że widząc cały obraz, możesz czuć się przytłoczony, nawet przestraszony. Ale moim celem dzisiaj nie jest sianie strachu. Moim jedynym celem jest dać ci moc, bo prawda, choć boli, jest jedyną pochodnią zdolną oświetlić drogę do mądrzejszych decyzji. Wyryj to w swoim sercu. Demencja czy choroba Alzheimera nie są nieuniknionym przeznaczeniem, nie są kartą losu. Kontrola jest w twoich rękach w tej chwili. Nie proszę cię, żebyś zmienił swoje życie w jedną noc. To byłoby niemożliwe i nie do utrzymania. Chcę tylko jednego małego kroku dzisiaj i kolejnego jutro. Za każdym razem, gdy odmawiasz łyżeczki cukru, za każdym razem, gdy chodzisz trochę więcej, to jest zwycięstwo. To dowód, że kochasz siebie. Nauka daje nam pocieszającą liczbę. Ludzie, którzy utrzymują zdrowy styl życia, mogą zmniejszyć ryzyko demencji aż o siedemdziesiąt procent. siedemdziesiąt procent. To oznacza, że większości tragedii pamięci można zapobiec. Masz moc przepisania historii swojego życia, bo umysł to nie tylko organ, to najcenniejszy skarb, który posiadasz. Przechowuje uśmiech tych, których kochasz, lekcje twojego życia, twoją tożsamość, to zdolność kochania i bycia kochanym. Nie pozwól, aby to znikło. Jeśli ten film cię obudził, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Podziel się nim. Wyślij go swoim dzieciom, partnerowi, drogim przyjaciołom. Twoje małe kliknięcie może być kołem ratunkowym, które pomoże komuś zachować jego wspomnienia. A jeśli chcesz kontynuować tę drogę ze mną, zapisz się na kanał i aktywuj dzwonek. Zawsze będę tutaj, aby oferować Ci prawdy bez cukru, ale pełne wartości. Na koniec chcę Cię wysłuchać. Zostaw mi komentarz poniżej. Co Cię najbardziej zaskoczyło w dzisiejszym filmie? I jaki będzie pierwszy nawyk, który zmienisz od dzisiaj? Poświęcę czas, aby przeczytać Twoje słowa, abyśmy razem zbudowali silną społeczność. Dziękuję, że poświęciłeś chwilę swojego życia na najważniejszą rzecz – Twoje zdrowie. Twój mózg pracował bez odpoczynku dla Ciebie każdej sekundy.
Odpowiedz mu z wdzięcznością i świadomymi decyzjami. Jestem doktor Zofia Seniorzy. Życzę Ci z całego serca długiego, zdrowego życia i jasnego i trzeźwego umysłu aż do ostatniego dnia. Do widzenia i do zobaczenia wkrótce.